Kolejny dzień podróży. Niedaleko Bystrzyca, ale my troszeczkę dalej parkujemy na terenie koło młyna. Blisko staw, a my sobie stoimy i przenocowaliśmy na tym parkingu. Wczoraj urywek Wam pokazałam tego młyna. I tutaj jest właśnie mostek, a tutaj jest parking. Z tej strony mamy bliżej do rzeki. Niezachęcająca woda czystością. Tutaj Bystrzyca wpada. Ciekawa jestem, czy tu jest produkowany prąd, czy faktycznie jest młyn. Dowiedziałam się tutaj od pana, że młyn jest nieczynny i tak jak wcześniej podejrzewałam, to jest elektrownia. Jesteśmy przed bramą pałacu w miejscowości Samotwór. Próbujemy dzwonić. Pałac Aleksandrów. Znajduje się w nim hotel i restauracja. Bardzo ciekawie się zapowiada z tą bramą, ale niestety, mimo tego, że pisze domofon, kłódki są zawieszone od zewnątrz, więc małe szanse na to, żebyśmy cokolwiek dzisiaj zobaczyli. Jesteśmy już na terenie. Udało nam się wejść dzięki sąsiadowi na teren. Widać dawne świetności dywanu czerwonego.
I jak każdy pałac jest w pobliżu wody. Tym razem akurat jest w pobliżu rzeki. Jest ładnie, widać z zewnątrz odremontowany. Najbardziej chyba widoczny będzie tu od strony rzeki. Jak będziecie mogli płynąć tu kajakiem, to chyba nawet uda się wyjść troszeczkę tutaj i pooglądać.
Konie są, wiesz?
Można przejechać za most w tej miejscowości i wtedy z drugiej strony rzeki oglądać. Tak od strony rzeki wygląda. Może się komuś uda wynająć tutaj pokój sobie, bo jest też ten hotel, tak jak wcześniej wspomniałam. Bardzo piękne miejsce. Kasztany już kwitną. Dużo zieleni. Szkoda, że nie mamy okazji wejść do środka i wam pokazać, jak w środku wygląda hotel w pałacu.